Hej, hejka, dzień dobry, witam w nowym odcinku z Prince of Persia, Dusza Wojownika. Ja jest Advaszko, zostaw suba, lajka i lecimy dalej z tą serią. Generalnie przeanalizowałem sobie trochę moje tutaj strategie i muszę przyznać jedno, muszę się mniej bać tutaj używać wszelkich broni i kombinować sobie. What the fuck is this guy? Interesujące. I z kim nasze tutaj... Uuu, legi, legi, legi. Ti, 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 ti. Red, red, red.
You! Help me!
No tobie nie odmówię.
It is as they say. The enemy of my enemy is my friend.
Oczywiście, że tak.
Leave her alone! You and I have unfinished business.
Uuu. You bitch? Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Już teraz znam twoje paterny. Sukwa. A ja to mam nowe patenty, z którymi mogę się bronić przed tobą i tak dalej. Ci brzydkie kuku zrobić.
You call yourself a master swordsman?
Jest. Oż ty, sukwo jedna. Tak się bawić nie będziemy. Okidoki. Cyk, cyk, cyk.
You aren't worth my time.
A czy mogę ci na przykład... Wiecie, na czym polega trudność? Że ona z różnym time delayem zrobi tutaj jej mi krzywdę. Na przykład robi combo i robi je takie teraz. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, co nie? I teraz przerwa. I znowu coś.
Next!
Teraz zrobi, nabije mi na te. O, mówiłem? Zrobi coś takiego, nie?
You have no reason.
Z różną częstotliwością tutaj robi te ataki. A ja mam w ogóle tylko jeden tutaj ładunek. Ożeż ty kurwa, co to był za Saiyan kick? Mordeczko moja. Znaczy nie moja. Sukwoty. Dobra, zapamiętasz, nie robię ci takich rzeczy. O, o. I teraz pyk. O nie, nie dam się.
You should have fled when you had the chance!
Oh yeah. Teraz to już nie, teraz będę bezwzględny. Dość kombinowania, dość tutaj zastanawiania się, jak tutaj jakiś skuteczny kurwa sposób ci zrobić kuku, od ściany się odbić, albo kurwa nad tobą przeskoczyć, albo w ogóle, nie wiem, przeturlać się pod twoimi nogami grozy. Nie, ni chuja. Prosta strategia, blok i atak, blok i atak. Ja nie mam czasu na ciebie. Dosłownie. Pyk, pyk. Jeszcze raz. Dobrze, i teraz cyk, cyk, cyk. Znowu to samo i ci pieprznę.
Tell me when you're going to be ready to fight for real.
A co ty niby... Co ja na niby walczę? Mordo. Mordeczko, szanujmy się. Znaczy ja ciebie nie szanuję z definicji, bo jesteś głupią sukwą, ale no <laughs> why not?
Is that the best you have to offer?
Nie pasują ci buty do reszty outfitu, hehe.
You'll have to do better than that.
Dokładnie. Lepiej musisz. Dobrze książę mówi. Chociaż książę jest się stał strasznie apodyktyczny w tej części, ja nie wiem, co o tym myśleć. No. Okej, let's go. To jest okno, w którym muszę uderzać. Pyk. W ogóle ciekawe, czy mi się powiększy ilość kombosów więcej niż 3?
Tell me when you're going.
Znowu let's go. Gdyby nie to klikanie, to walka byłaby już totalnie skończoną nudą. Ja pierdolę, wstawaj, mordeczko. Dym, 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 je, je, je. Bitch!
I have no time for this.
Jak to nie? Ojejciu, ale no, walka jest w miarę wyrównana.
You don't honestly believe you can defeat me.
Nie no, kurwa, serio? Takiego strzała dostać? Aha! Dobra, ale przynajmniej teraz żyję. Teraz żyję i to wykorzystam. Dobrze. Oż to odskoczyłaś, myślałem, że mogę cię zawsze tak zaskoczyć. Pyk, dobrze, i okno. Blok, okej. Pyk, jeszcze pyk robi, dobrze. Cyk, cyk.
You have no place on
Oh no, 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 no. Tak łatwo mnie nie zrobisz, bo ja ciebie łatwo zrobię. I między cycki. Oh yeah. Ała. Krótko, krótko cię. Dobrze. Ratuj szybko, to jest nowa fara, fara 2.
Wait! Please, I must speak with you.
What do you want from me?
I seek an audience with the Empress.
<laughs> The Empress meets with no one. Who do you think you are?
I am the Prince of Persia.
I see.
Musiał tytułem, nie?
Today is a very important day. She cannot be disturbed.
I don't think you understand how important this is.
No raczej nie, bo nic jej nie powiedziałeś konkretnego.
Don't you know? You cannot change your fate.
Okej.
You cannot change your fate. Was she speaking to me? How could she know my mission?
Widocznie mordeczko jest jakimś agentem czasu. Pewnie to, co ona teraz zrobiła, to się cofnęła w czasie. Znaczy nie, poszła do przodu z czasem, bo my jesteśmy w przeszłości.
Watch out!
Czy on ją tak jitnął na bok? <laughs> Tak, zrobił to.
Stay there! I will find my way to you!
No, Prince. Leave this place and never return. The Empress has no love for the world of men. She will kill you if she learns of your presence.
Ale czy to przypadkiem tak... Object update on map.
Okej. Ale czy to nie jest, ona nie jest tą Empress? Ona nie jest tą cesarzową, czy zwał jak zwał? No tak mi się wydaje, nie? W sensie no, gry z tej serii zasadniczo cechuje jedno, że nigdy nie ma dużo bohaterów <laughs> w całej historii. Jest tylko tak, jest tylko książę, laska księcia, przeciwnik, ewentualnie drugi przeciwnik i koniec. <laughs> I dużo odgrom nieważnych przeciwników, więc obstawiam, że to pewnie ona jest tą Empress i no, i ona ma go w dupie, bo zna swoją wartość laska. Pyk. Okej. Tędy czy nie tędy? Chyba tędy. Let's go. Wow, no. <laughs> Sorki. Nie miałem piasku. <laughs> Chyba piasku. Nie, już nawet tej części się nie postarali nawet z tym, żeby wytłumaczyć, skąd ta nasza tutaj moc cofania piaskiem i w ogóle kontroli nad nim, bla bla bla. Ale pewnie to jest jedna z tajemnic tutaj, którą trzeba rozwikłać. No generalnie domyślam się, że co ma książę przy swojej zbroi, przy piersi tutaj, nie? Koło tam, mówcie, mówcie, mówcie mi, splotu słonecznego, o, to pewnie jest to medalion, który otrzymał on od Fary. Tak mi się przynajmniej wydaje i może mogłoby być to dość trafne spostrzeżenie. Tak sobie myślę. Dobra, to chyba nie jest nic, żaden patyk, z którego się kryje ten, chociaż być może. Nie, dobra, myślałem, że to jest patyk, z którego się sypie piasek. Ale to nie jest patyk, z którego sypie się piasek. Więc znaczy to tyle, że nie jest to coś, po czym możemy się bujnąć na drugą stronę, więc trzeba przejść tędy najwidoczniej. Dobra, mój błąd, mój błąd. Ojejciu. Łoszty w życiu. Dobra, widzę, teraz trzeba zrobić. Luzik, arbuzik. Dobra. Póki jeszcze gra tutaj nie stawia nam jakichś chorych wymagań odnośnie od zrobienia skoku, to ja się muszę cieszyć. Aha. Okej. Uuu, nice. Ale w ogóle niektóre... Aha, mogę zrobić tak. Niektóre elementy tutaj zręcznościowe naprawdę są zajebiste, muszę przyznać. Pyk. Super. Naprawdę są zajebiste, podobają mi się bardzo. Czy ja mogę tutaj dalej przebiec zamiast skoczyć? Nie takie o, mi nie rób, tylko biegnij. Nie możesz. Dobra, to trzeba skoczyć. Jit.
Dobra. Halleluja, że od tego momentu <laughs> że to nas po prostu nie zabiło, nie? Że nie ma takich elementów, jak było w pierwszej części, że o, że on tutaj przeskoczy, nie ma problemu, tylko straci jedną tam dwudziestą życia. Mordo, mordo, 1/20 to całe moje życie tutaj w tym momencie. No właśnie. W ogóle mam wrażenie, że fall damage tutaj został mocno, mocno obniżony i to chwała Bogu, szczerze powiedziawszy. No bo jak tak wstępnie mogę jeszcze stwierdzić, że no tutaj ta miejscówka jest taka trochę tricky, co nie? I no, będzie dużo kombinatoryki z tym związane. I cofania się, i tu w przeszłości, i w przyszłości, bla, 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 bla. A, tutaj znowu mamy linę, super. Okej, okej. A nie, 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 nie. <laughs> Śmieszy nam się ten tutorial pokazywał, nie? Tak, naprzeciwko, naprzeciwko, let's go. Aha, dobra, dzięki, dzięki gro, dzięki. To się odwróć teraz. Pyk. Super, dobra, zaczynam z powrotem łapać, o co chodzi tutaj. Co jest 5 tak zwane. Dobra, tu pyk, to nie, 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 nie. Łyk herbatę na uspokojenie. W ogóle wiedzieliście. Z kim? Z nikim. Co ty, gro? Dum, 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 dum. Chyba coś się pojebało z tą muzyką. Wiedzieliście, że picie mocno zaparzonej herbaty, niby tam źródła podają, że od 5 do 8 minut, coś w tym teges, to jest na uspokojenie w ogóle herbata, jakakolwiek, nie to, że w kontekście melisy bądź takich innych, tylko jakakolwiek herbata. W ogóle zacznijmy od tego, że melisa nie jest herbatą, bo herbatą nazwiemy tylko to, co herbatą faktycznie jest. W sensie, no rośnie jako herbata, co nie, a nie jako inne zioło. Ale się ktoś zaraz zacznie wykłócać, że nie, herbata to jest napar taki a taki, ziół i w ogóle, a spierdalaj. <laughs> Ja się nie będę tutaj dyskutował z amatorami herbat. Nie to, żebym ja był jakiś tutaj znawcą, ale no. Nie chwaląc się, mam całą szufladę chyba z 15 herbat różnych liściastych, takich wiecie, z wyższej półki.
Które, no na litość boską, ale dobra, przynajmniej jak tędy przebiegnę, to się nie zabije. Takiej wyższej półki, które no swoje kosztują, ale też smak jest nie do podjebania, naprawdę. Jak kiedykolwiek chcecie zmienić coś dobrego w swoim życiu, na przykład zacząć sobie pić, nie wiem, herbatę zamiast kawy, to polecam pomyśleć naprawdę nad herbatą aromatyzowaną. To jest cudowna sprawa, serio. What? A po chuj ten guzik? Okej, wcisnąłem. I co? Woo, wow. Kurwa maś. Pyk. Świetnie, świetnie, na razie sobie radzę jako tako. Super jest to, że ja mogę przerwać ten atak, który on wykonuje przy ziemi. O ten. Ło, co? Okej.
Can we talk this
Nope. O Jezus, ale ty mnie denerwujesz.
I love being so close to you.
Ach, ciekawe, czy ja w ogóle mogę zrobić jakiś secret, tajny, sneaky motherfucker atak, kiedy na przykład będę się za kimś skradał, co nie? Za pomocą E. Jak nie mam broni drugiej, o. Dobra, wiecie co? Ale jesteście denerwujące, Jesus. <laughs> Ktoś naprawdę mnie nie kocha. Twórcy nie kochają tutaj graczy. Jezu, czy mogli sobie darować ten pattern ataku, że one tak się zakradają za nami. Jesus. No nie!
Pain is exquisite.
Ludzie, to jest chore. To jest chore, już się zaczyna robić. Mordeczki, co wy? Dobrze, dobrze. Kliku, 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 klikandy. Mam nadzieję, że ja to przeżyję. Boże, nie chciałbym tego.
Pain is exquisite.
Nie rób tak!
I commend you.
Nie rób tak! Czemu tak robisz? Dobra, kamero. Czemu poprzednia część, gdzie kamera działa normalnie, a ta nie? Ja się nie poddam. O, dostała kopa w dupę. Hehehe. No już, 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 spokojnie. O, ściąłem jej głowę idealnie, kurwa, idealnie. Uhuhuhuhuhuhu. Dawaj mi to gówno. No, świetnie. O tak, skończyło mi się pićko w ogóle. Najgorzej, najgorzej, powiem wam. Ale jeszcze raz, po co to tutaj jest potrzebne?
Dum, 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 dum. No, muzyka jest spoko. Pyk. Co żeś ty kurwa zrobił? Jak ty to żeś zrobił? Przecież jak to niby trzeba zrobić? Co jest 5? Dobra, never mind. Never mind. Wszystko cacy. To zabiera naprawdę aż 1/4 życia, takie gówno. Dobra. O, wiedziałem, że to będzie piasek. Czułem to. Wiecie, gdzie to czułem, nie? Wiecie, wiecie. Jak to zgadnie w komentarzach, ten dostanie serduszko. <laughs> Zresztą ja często daję serduszka, bo ja doceniam każdy wasz komentarz z waszej strony. Do góry! Co ja mam tu zrobić? Czy mnie to jebnie? Ja pierdolę, jebło mnie. <laughs> Dobra. A, tutaj bokiem trzeba przejść. Come on. Adaś, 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 mordeczko. Co ty sobie robisz? Co ty sobie robisz? To człowieku? Pyk do... Na litość boską, Boże, sama krańcówka mnie trzepła. Nieprzyjemnie. Dajcie mi tu zapis, dajcie mi wody. Wody. Wody! I need a water. Water for myself. Some water. Oh, no, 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 no. A little bit of water in my life. A little bit of aqua is by my side. A little bit of water drop is what I need. A little bit of hot voice, what I seek. Yeah. Zostanę muzykiem. Co ty zrobiłeś? Oj, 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 oj. Stryk. No z jednej strony przeleciałem na drugą stronę, no co ja poradzę, no. Zajebiście, tak, tylko szkoda, że nie. <laughs> Ciekawe, czy to znaczy, że znowu będę musiał walczyć z tymi paniami trzema fantastycznymi w tej tutaj okrągłej kolumnie. Okrągłej tym pomieszczeniu. Błagam mnie. Okej. Jednak ta gra, powiem wam, jednak fajniejsza jedna rzecz, że ta gra ma super zapisy mimo wszystko. Przemyślane, to mi się podoba. Dobrze, let's go do góry, let's go do góry, let's go ponownie tako. Kręcu, kręcu, dawaj. Pyk, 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 pyk. Pstryk, świetnie. I tutaj na bok. Dobra, teraz to nie ma głupich na nas. Teraz damy sobie radę wybornie dobrze. Mam taką szczerą, kurwa, nadzieję przynajmniej. Niech sobie przejdzie, nie będę ryzykował.
Więc samo zrobiłem. Dobrze, let's go, let's go. Świetnie. No ale to dosłownie te końcówki tych ostrz są takie cieniutkie, że ich nie widać z pewnej odległości już. I to wprawia mnie w pewne zakłopotanie nieprzyjemne. Dobra, let's go. Piły, mój najgorszy nemezis. Naprawdę, mój najgorszy nemezis w każdym księciu. Nie lubię, nie lubię strasznie. Cyk, teraz. Jezu. Ech. Jeszcze z tym polega problem, że on to robi z pewnym takim... Jeżeli klikniesz to, jeżeli on będzie w połowie tej liny, to on zawsze w wyznaczonym konkretnym miejscu ją puści i dopiero poleci, a to trochę no, wymaga pewnej złapania rytmu tego wszystkiego, nie? A tu przeszedłem w ogóle bez najmniejszego problemu. <laughs> Okidoki, mamy save room, dziękuję ci bardzo, gro. O Jezu, jestem ci wdzięczny po wsze czasy. Oczywiście, że tak. Save room, Boże, to nie jest safe room. <laughs> Ale no.
Portal no longer works. Something is wrong.
Gościu, Boże, ale kto ci kurwa podkłada głos teraz, nie? Bo brzmisz po prostu, jakbyś dzień i noc palił. Dosłownie, jakbyś palił dzień i kurwa noc. I tak non stop i dopiero zaczął, wiesz, coś robić ze swoim życiem. Okej, trzeba tak po kolei, tak? Najpierw jeden rząd, potem drugi rząd. Okej, nice. Stryk. No nie powiem, ciekawy jest ten wątek z przemieszczaniem się z przeszłości do przyszłości. Co dostałem znowu? You can Eye of the Storm. Aha, czyli że mogę po prostu spowolnić czas. Spoko. Ciekawe, czy to działa tak samo dziwnie jak w pierwszej części. Obstawiam, że jak najbardziej. Po czemu by nie?
Good. I seem to be back in the present. At least I know how these portals work.
Okej, co ty nie powiesz? Woo! Nice. Dajemy radę, dajemy radę, dajemy radę, dajemy radę. I nie wiem, czy ja dam radę dzisiaj nagrać kolejny odcinek jeszcze, bo jest, powiem wam, strasznie u mnie skwar teraz. Ale czy ja dam radę? No. Zobaczymy. Chyba raczej nie. Bo dzisiaj dosłownie troszeczkę, muszę wam się przyznać, i ciupinkę, ciutkę, dosłownie tak tyci, tyci, tyci się troszeczkę zmuszam do nagrywania. Ponieważ sobie tak zaplanowałem i niestety planów muszę się swoich tutaj trzymać. To tak wiecie, jak amen w pacierzu. Że to już nie jest po prostu, wiecie, taki luźny plan, tylko to jest taki dogmat, dogmat, co nie? Pyk, pyk, okidoki.
Dobra, i jak działa spowolnienie teraz czasu? Pokaż mi. O, działa lepiej niż w poprzedniej części. Dobra, bo tam spowolniony był cały czas, a książę był... O, righty then. Ale ja coś czuję, że będę teraz korzystał z tego. Uuu. Teraz to ma podstawę, by z tego korzystać, nie? Naprawdę. Teraz to ma to jakieś podstawy, by z tego korzystać. Hello there. Ojejciu, jejciu, jejciu, jejciu. Draka. Drahara. Draka Makafon. Dzień dobry. Ale masz ładne białe oczka. Połyskują w świetle tutaj bladego słońca. Może jak ją przekamarzam się z nim, to może <laughs> mnie nie zje. <laughs> Ojejciu. Zawsze zastanawiała mnie istota tak... Może istota istot, czy to ma sens się powiedzieć? No takie jakby, czy takie istoty w fantastyce, co nie mają jakieś życie? W sensie takie myślenie typu, że wiecie, że żyją sobie na co dzień w jakimś, nie wiem, środowisku, czy czymś takim, albo jakimś podejściem, że nie wiem, mają związki, potrafią się zakochać, coś w tym stylu, czy jednak zostały stworzone z czystego chaosu i jedynym im zadaniem i bytem i osobnością, z jaką... Co ja pierdolę. Jedynym ich sensem życia jest to właśnie, żeby wykonać swoją misję i nic więcej, nie znają żadnych innych uczuć i tak dalej. Zawsze mnie ten punkt widzenia światotwórstwa zawsze interesował. Wiecie? Trochę być może tak zajeżdża takim trochę anime, co nie? Bo w anime często są te motywy, że bardzo taka humanizacja następuje takich różnych właśnie rzeczy. Czy to złe, czy to dobre, nie mam pojęcia, aczkolwiek zawsze mnie to ciekawiło z punktu widzenia takich bardziej zachodnich, czy też europejskich, czy bardziej takich, no nie chcę używać słowa tradycyjnych rzeczy, ale no być może jest to trafne określenie. Kiwie. Uuu.
You have no place on this island.
O nie, jebła mnie, co teraz? Zrobię im takie kuku brzydkie.
Taste my blade!
Taste my blade! Oczywiście, że poczystują się swoim ostrzem książę, która by kobieta odmówiła twojemu ostrzu. Przepraszam, znowu kurny żart.
Exquisite. I commend you.
Ty mnie pamiętasz. Skąd?
Znowu ci zrobię tako, brzydko. O, uff, jak ja lubię, lubię, lubię to coś, lubię to spowolnienie czasu strasznie. Jest cudowne. Sztryk. Haha.
You have no place on this island.
Ojej, przepraszam, muszę się podrapać. <laughs> Już, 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 już. <laughs> Ściąłem ci główkę. Ściąłem ci...
You have no place on this island.
Uuu, siostra twoja przyszła. Fajnie. Nawet dwie. Chodź tu. Stryk na bok. Walniesz tutaj się. Tobie też tak zrobię. Hi, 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 hi. Who's next? Who's next? Come on. Come on, come on, come on. No one? Tak myślałem. Tak też myślałem. I teraz się proszę do mnie odstosunkować, drogie panie. Jestem szczęśliwym singlem. Ale nie. Walczę tutaj z smutkiem utraty mojej ukochanej. <laughs> Dun, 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 dun. A ty, no. Boże, zabrakło mi słów. Chwała Bogu, chciałem powiedzieć, że tam mogłem normalnie zlecieć, nie? Dobra, let's go. Pyk, pyk, świetnie. Stryk, super. Jeszcze wyżej. Yeah. Teraz tutaj. Pyk. Pyk, dawaj, dawaj, dawaj. Alrighty then. Och. I mamy save'a. Dobra, wiem, że troszeczkę był to krótszy odcinek niż zazwyczaj, ale też wiem, co mnie czeka i chciałem, żeby kolejny odcinek zaczął się z pierdolnięciem. Więc do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Ja byłem Advaszko, bez odbioru. Cześć, komentuj, subskrybuj, papa.